Witam, witam drogie bliźnięta. No i mamy październik za pasem. Cieszę się, że jesteście ze mną, że mnie oglądacie i że mnie subskrybujecie. I jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę to zrobić i mnie polubić z paluszkiem do góry. Moje drogie bliźnięta, chcę Wam też przypomnieć, że jest nów i pełnia księżyca, więc możecie pisać a, intencje. Sprawdźcie sobie zawsze na kalendarzach, kiedy jest nów i kiedy pełnia, i moim zdaniem powinniście się skoncentrować tylko i wyłącznie na pozytywnych. Nie czego nie chcecie, tylko czego naprawdę chcecie. Bo wszechświat i tak nie uznaje słowa nie, więc nie proście o to, czego nie chcecie, tylko proście o to, czego pragniecie i chcecie. No a oprócz tego trzy pierwsze dni są najbardziej mocne, czy to w nów, czy też w pełnię księżyca, ok? A jeżeli chcecie mieć z kolei przeze mnie karty położone prywatnie, to proszę w pierwszym rzędzie zapłacić, tak żebym Was mogła nanieść na listę oczekujących. A moje namiary, czyli moja e, strona internetowa jest pod każdym wideo. Tylko kliknąć i prosto Was zaprowadzi na stronę internetową po polsku. Także to by było tyle. To znaczy, jak e, uiścicie zapłatę, to was, to was, z Wami się też w przeciągu siedmiu dni skontaktuję i powiem, co dalej. No i to by było tyle, jeśli chodzi o przypomnienia i informacje. No i zaczynamy, moje drogie bliźnięta. Pierwszą waszą kartą jest siódemka kielichów. No, jak widzicie, wszystkie kielichy są wypełnione, moje drogie bliźnięta, po brzegi, ok? Ale uważajcie, bo możecie w tym, jak nie podejmiecie odpowiedniej decyzji, czyli z tego wniosek, że to jest karta taka typowo dotycząca się mm, a, rodziny, związku, domu, przyjaźni. Czyli jeżeli nie podejmiecie odpowiedniego kroku i nie podejmiecie odpowiedniej decyzji, to poniesiecie z tego po prostu konsekwencje. Czy one będą dobre, czy złe, to się po prostu okaże, ale ja przypuszczam, że będą to bardzo dobre posunięcia, dlatego że macie koło fortuny, a koło fortuny jest kartą wielkich arkan, czyli fortuna Wam sprzyja. To może też oznaczać, że Pojedziecie w jakąś dalszą podróż, czyli wykorzystajcie to, co macie, dlatego że koło fortuny się na razie toczy w waszym kierunku, więc wykorzystać tą dobrą farsę. Jeżeli szukacie partnera, to zdajcie się na swoją intuicję, dlatego że ją będziecie mieć, bo mamy króla kielichów. Król kielichów to kreatywność, a intuicja, wrażliwość, także to jest skorpion, rak, ryba i wy możecie działać właśnie taką, a nie inną energią. Także zaufać sobie, jeżeli nie macie partnera, to możecie go mieć i to może być właśnie skorpion, rak, ryba, partnera czy partnerkę, bo są to rozłożenia ogólnikowe, jak Wam przypominam, generalne i nie wszystkie bliźnięta będą przechodzić to samo. Z kolei jeżeli jesteście w związku, to jest piękny okres dla Was, ok? Zarówno w pracy, jak i w związku. Tu jest duża wrażliwość. Um, to jest... Będziecie po prostu emocjonalnie bardzo dobrze nastawieni, że tak powiem. Jeżeli szukacie pracy, to może być też i właśnie ta osoba, bo to jest bardzo rodzinna osoba, wrażliwa. Praktycznie, jeżeli nie macie partnera czy partnerki, to jest osoba, która jest gotowa po prostu w imię miłości, w imię zaznania miłości rzucić wszystko, ok? To jest osoba po czterdziestym piątym roku życia i wzwyż, albo tak jak mówię, wy możecie też działać taką energią. Bardzo kreatywna, bardzo wrażliwa, bardzo pomocna. Ale widzę, że tutaj bliźnięta macie też i cesarza. No, jeżeli macie zamiar na przykład otworzyć jakiś a, interes, y, czyli na własny rachunek a, coś rozpocząć, z włas- na własną inicjatywę, to jest bardzo ka- dobra karta. To jest też bardzo dobra karta na zmianę pracy na lepszą. Tu możecie też i dalej podjąć dalszą edukację, że tak powiem, dokształcić się, rozwijać się w takim kierunku, w jakim e, byście naprawdę chcieli, w czym jesteście dobrzy. Tym bardziej, że macie, tak jak mówię, koło fortuny. To Wam sprzyja. Czyli zmiana pracy na lepsze też, założenie interesu jak najbardziej. E, jeżeli chodzi o związek, to dla Was bardzo dobrze będzie wszystko pracować. Um, także tą decyzję, którą na początku podejmiecie, to będzie uwieńczona um, bardzo pozytywnym e, głosem, że tak to nazwę. Ok. No, jeżeli jesteście z kolei w związku, to jest też piękna karta, czyli naprawdę z kolei jeżeli szukacie pracy, to prawdopodobnie ta osoba właśnie Wam tutaj pomoże. Czyli to może być baran, lew, strzelec, osoba po czterdziestym piątym roku życia. To jest też dobra karta na rozpoczęcie, tak jak powiedziałam, a inicjatywy na własny rachunek, czyli założenie jakiegoś interesu albo dalszej po prostu edukacji w czymś, robić to, co lubicie, zdobyć po prostu więcej wiedzy na ten temat. Ale to równie dobrze może być i człowiek, który może Wam w tych dalszych przedsięwzięciach po prostu pomóż. Także macie naprawdę piękną kartę i cieszę się, że taka jest. Moje drogie bliźnięta, czeka Was jakaś podróż i tak jak powiedziałam, pracę, jeżeli nie macie, to ją dostaniecie i to będzie naprawdę bardzo zadowalające. A jeżeli chcecie pójść na własny rachunek, to macie po prostu koło fortuny się toczy w waszą stronę i cokolwiek by to nie było, to e, dostaniecie po prostu pomocną dłoń, ok? No i... Aha, ale uważajcie, żebyście też na swoje barki nie wzięli za dużo, bo to dziesiątka kijów e, to jest wzięcie na barki e, za dużo odpowiedzialności, także nie będziecie widzieć nawet drogi. Niemniej jednak pod spodem znowu jest zwycięstwo i rydwan, oh my god, także musicie to sobie tak rozłożyć, żeby to dla was po prostu pracowało, bo widać, że jest i zwycięstwo, i coś pięknego do was po prostu nadjeżdża. Także no i karty anielskie. Focus upon your strength, czyli e, skoncentruj się na swojej mocy, ok? Bo masz tą moc. I zauważaj znaki, mój drogi bliźnie, bliźniaku. Numer dwadzieścia pięć będzie tutaj bardzo ważny dla ciebie. dwadzieścia pięć. Także zwróć uwagę, zauważaj znaki. Tak, to niebiosa zsyłają ci różne znaki. Na twojej drodze zostawiamy dla ciebie pióra, monety i inne rzeczy, które mają przypominać ci, że cię kochamy i że nigdy nie jesteś sam. Zwracaj uwagę na znaki. Numer dwadzieścia pięć jest bardzo ważny, czyli dwudziesta piąta strona, czy dwudziesty piąty werset, e, czy dwudziesty piąty numer, czy ktoś zostanie urodzony, czy był urodzony dwudziestego piątego i to wam się obije o uszy. Zwracajcie po prostu na to uwagę. No i następny numer to jest pięćdziesiąt siedem, sprawa przyciągania. Mogę tworzyć zarówno swój czas, jak i pieniądze, by się nimi cieszyć. Proszę bardzo, piękną macie, naprawdę piękną kartę. Także życzę Wam naprawdę wspaniałej jesieni. Karty macie piękne. A szukacie partnera, to skorpion, rak, ryba, albo ktoś, kto ma te znaki na swoim a, wykresie urodzeniowym. I zapamiętajcie, że są to rozłożenia ogólnikowe, generalne, więc nie wszystkie bliźnięta będą przechodzić to samo. Choćbym każdemu tego życzyła. Oglądnijcie jeszcze swoje znaki w Ascendent, jeżeli znacie, i w Księżycu, to wówczas możecie po prostu coś do kupy dla Was sklecić. Także macie koło fortuny, piękną kartę. Dokonacie do, dobrego wyboru, bo macie koło fortuny przy tym. I w małżeństwie wszystko ok, w związku, jeżeli nie macie, to będziecie mieć partnera. Szykuje Wam się po prostu albo nowa praca, albo nowy jakiś projekt, albo założenie jakiejś inicjatywy. Także nie trzeba lepiej, moi drodzy. No i dziękuję Wam ślicznie. Pozdrawiam serdecznie, ale tak jak zawsze przypominam, zapamiętajcie, że są to ogólnikowe rozłożenia generalne. I niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. I to jest bardzo ważne. Pytać i prosić. I bądźcie wdzięczni za wszystko, co Was otacza, a wówczas, wówczas więcej błogosławieństw wejdzie w Wasze życie. Prawo przyciągania po prostu działa i emocje muszą być zrównoważone, działać pozytywnie. To wówczas więcej tego dobrego wkroczy w Wasze życie. <clears throat> Przepraszam, dziękuję jeszcze raz i do widzenia.